Realizm iluzji czy iluzja realizmu? Jesteśmy w galerii, w której 58 twórców prezentuje swoje prace. Około ponad 100 prac. Każdy z nich w swojej pracy zakodował informacje o świecie, który go otacza, jak i również o jego intymnych relacjach z tym światem. Te zakodowane informacje możemy w taki czy inny sposób rozszyfrować.
W jakiś sposób moja twórczość jest ciągłym zmaganiem się z pewną istotą realizmu, korelacji międzyludzkiej. Żywa rzeźba to jest korelacja codzienna i w tym sensie wchodzę w ten realizm, gdzie iluzja i realizm, a też imaginacja się zatraca i często ludzie nie mają świadomości, czy te buty, czy te spodnie są jakby pewnym przymusem, czy są decyzją artysty. I w tym sensie właśnie to jest takie zmaganie się z tym problemem, a te prace, które pokazują, są jakby inscenizacją. Z jednej strony jest to tradycyjna formuła płaskiej fotografii, fotografii przestrzennej, zamiany jej na popiół, a następnie mamy tu nieskończoność w formie czarnej dziury.
Dla mnie świat jest zwyczajny i nadzwyczajny. Zwyczajny, o ile rozumiemy to naszą codzienność, ale wystarczy troszeczkę się przyjrzeć temu, co nas otacza i naprawdę stwierdzić, że żyjemy w świecie magicznym, żyjemy w świecie iluzji, żyjemy w świecie realnym, ale to, co nas otacza, jest cudowne. Żeby nie było to takie patetyczne, oczywiście wiemy doskonale, że życie jest trudne, ale to, co nas otacza, trzeba dostrzegać i uwieczniać, promować, pokazywać.
Ja konkretnie zastanawiam się nad samym procesem widzenia. To znaczy wiadomo, że obraz na siatkówce jest odwrócony do góry nogami, stronami. Zapominamy o tym i właściwie co jest realnością? Czy to jak widzi nasze oko, czy to, że jak ten obraz później jest odwracany w mózgu.
Dla mnie pamięć nie do końca ani jest iluzją, ani nie jest rzeczywistością. <clears throat> Więc to jest takie mieszanie się bytów tak naprawdę. I to jest temat, który ja na fotografiach eksploruję. Tak? Im więcej grzebię w tematach rodzinnych, tym więcej odkrywam jakby O tym, czym jest pamięć, o tym, że ona nie do końca jest taka obiektywna. Teoretycznie przeszłość jest realna, tak? Bo gdzieś tam się wydarzyła, jest zarejestrowana na fotografiach. Natomiast przesiewamy ją zawsze przez pryzmat jakiejś własnej wrażliwości, doświadczeń, więc nie do końca jest realna. Poniekąd jest też iluzoryczna.
Od jakiegoś czasu nurtuje mnie czas, o, <laughs> właśnie w tym sensie. I ona jest o czasie, który przemija, o przemijaniu, o takim zastanowieniu się nad nim. To jest pierwsza fotografia z serii, więc jakby w całości pewnie będzie może jeszcze, znaczy bardziej czytelna. Ta jest symboliczna i jakby ten upływający czas, no właśnie, on się tam nam sypie i nie mamy na to wpływu.
Ta wystawa jest tak licznie przez artystów reprezentowana, że 58 osób wzięło udział, co jest rekordem do tej pory, takich rekordowa, a oprócz tego myślę, że dobra, bo fotografia, tak, wszyscy dzisiaj są fotografami, więc tutaj jakby my nie chcemy takich zdjęć robić jak wszyscy, czyli krótko mówiąc, musimy się czymś wyróżniać. I właśnie te tematy, które są za każdym tą wystawą nadawane, one powodują, że ludzie z naszego związku no, po prostu realizują coś w ramach projektu i to jest dobre.
Dookoła nas jest coś, co jest mało spójne z nami, jak i również z tym miejscem, czyli iluzja realizmu. Wobec tego ja nie mam żadnych wątpliwości, że ta wystawa Realizm iluzji to jest nasze miejsce, nasz czas i my tutaj, twórcy, tworzymy artefakty, które rozszyfrowane w przyszłości będą świadczyć o tym świecie, o naszym świecie, o naszej współczesności.